Witam, tu Scuridad i kolejny odcinek serii B S czołgi. Bohaterem tego odcinka jest T sto dziesięć cztery, czołg, a raczej niszczyciel czołgów dziesiątego tieru amerykański z, z linii z wieżyczką. Zdecydowanie lepszy dział niż T trzydzieści, o sto więcej damage'u średniego, penetracja też lepsza. Niestety to już nie jest ten sam czołg. Bitwa spotkaniowa na mapie Himmelsdorf. Można sobie zobaczyć mniej więcej jakie są czołgi. Dosyć dużo art na tym mapie. Jak się pobawią wtedy młode, to mogą być naprawdę niebezpieczne. To tutaj standardowo na góreczkę. Uszkodzenia osiemset pięćdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt pięć penetracji. Na złocie trzysta siedemdziesiąt pięć. No a tutaj hajki to tysiąc sto dziewięćdziesiąt penetracji. O, już pierwszy strzał we mnie. Wróg zniszczył własną wuzetkę. Pięknie się zaczyna. Ja przeżyłem, ona nie. Jack Tiger już jest na górce. No, ale się odsłonił. Pięknie ten czołg fajnie się nadaje do takich średnich dystansów, na takie sto metrów. Niezbyt celne działo nie pozwala mu snajpić. No tu esetka wykańcza Jack Tigera. dwa zero dla nas. Górka zdobyta. Gorzej z dołem, gdzie nasz jest naszych czołgów jest mniej. Oni postawili na dół. O esetka nie wiem co tu na co celowała, ale chyba na T pięćdziesiąt cztery jeden. Ode mnie dostała ładnie, podpalona. Nasza esetka ją wykańcza. No i sobie zjeżdżam spokojnie na dół. Trzeba by zjechać na kapa i wspomóc naszych. Na dole została czwórka z poważniejszych tierów. Wszystkie nasze dziesiątki są na górkach. A piątka już środkiem puszuje.
Tutaj spokojnie, z uwagą, bo mogą się tutaj arty przyczaić. Wtedy mod. A arta dla amerykańskich czołgów jest niebezpieczna. Szczególnie jak z boku albo z tyłu walnie. Nawet na E cztery nie ma takiego potężnego pancerza jak E trzy. I od przodu mogą być niebezpieczne. Między innymi dlatego trzeba tutaj spokojnie wyjeżdżać za rogu, by się upewnić, że tu żadna arta na mnie stoi. Jak na razie dwa strzały, ponad dwa, trzy strzały. dwa tysiące pięćset damage'u. No to T pięćdziesiąt cztery niech sobie jedzie po arty. Tu już coś mnie zobaczyło. O, obiekt. By się czai za góreczką, ale nie jest w stanie mi strzelić. Ale ja za to ładny damage, tysiąc ponad średniego damage'u weszło mu. Olewam arty, bo to nie ma co się z nimi bawić. T pięćdziesiąt cztery setka są na dole, oni je powinny wykończyć. O, i z siódemka leci. Znaczy się wycofuje. Tu trzydziestka zajechała naszego E cztery. Tutaj ładny strzał P piątkę. Arty już nie stanowią, stanowią problemu, zostaje piątka, T trzydzieści i z siódmy, który leci na nasze arty. Czekam na przeładowanie i wyjeżdżam, dostaję. Ale odwzajemnił się bardzo ładnie. I zdobija. Tutaj T trzydzieści, która załatwia niestety naszego, naszą E cztery. I spróbuję jakoś tam stąd wyciągnąć. Mam nadzieję, że nie wylosuję jakiegoś wielkiego damage'u, jak wyjdzie do wymiany ciosów. Oj, jest na... Strzał dolną płytę, ale tylko siedemset osiemdziesiąt jeden damage'u. I jemu zdecydowanie lepiej wylosowało.
Trochę więcej, to mógłbym go jeszcze z tarana spróbować. Ale na szczęście T pięćdziesiąt cztery jeden wykańcza go. Zostaje I S siedem, który tam poleciał na arty. Nas I S siedem poleciał wspomóc je. Bitwa już prawie skończona, trzynaście pięć. No i I S siedem na wykończenie. No i go T dziewięćdziesiąt dwa jeszcze ściąga. Tak więc koniec bitwy. I na koniec standardowo statystyki. Tutaj pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć damage'u, sześć strzałów, sześć celnych, cztery tysiące osiemset trzydzieści doświadczenia na mnożniku razy pięć. Bardzo fajna bitwa. Czołg widać ma potencjał. Nie jest może tak pancerny jak E trzy, ale potrafi też zdecydowanie mocniej przewalić niż E pięć na przykład, albo inne czołgi z wieżą. Tak więc dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek mojej serii.